Jedź, Stasiu, za Piotrkiem. Piotrek, zwolnij! Leć szybciej. Pod górkę właśnie, pod góreczkę. O to chodzi. Nie skręcaj pługiem, skręcaj równolegle, Pawełku. Bez pługu. Bez pługu skręcamy, bez pługu. Ale to jest niesamowite. Bez pługu, bez pługu, Stasiu, bez pługu. Pawełku, bez pługu. Równolegle. Nartkę odstaw. Gońcie kitka szybciej. O, tutaj jakaś kaleka jedzie, ninja. O, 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 w pługu. Stary, w pługu, dzieci bez. O, Pawełku, było teraz bardzo ładnie. Piękny, kitku. Lećcie. Bardzo ładnie, Pawełku, teraz bez pługu. Pięknie, babciu, o to chodzi właśnie, to jest strasznie równolegle. Piotrusiu, zwolnij. Piotrek, do góry bardziej podjeżdżaj. Bardzo ładnie. Pod górę, bardzo ładnie. Pawełku, i tak jak teraz równolegle. Pójdź troszeczkę się pójść w dół i równolegle zrób. Pięknie, Pawełku, o to chodzi. To jest idealne skręcanie. Bardzo ładnie. I tam koło Pawła, koło, zatrzymuj się koło wujka, zatrzymaj się. Zatrzymać się. Zatrzymaj się! Nie rozumiesz słowa, zatrzymaj się? Ale dzisiaj mamy widoczek piękny, co? No, lecimy w dół. Piotrusiu, duże łuki. Stasiu za Piotrusiem. Zwolnij, Piotrek, poczekaj. Stasiu, dawaj szybciej troszkę za nim. No za nim szybciej. Szybciej za nim. Skręcaj, Stasiu, już. Skręcaj. Pawełek, bardzo ładnie. O, nartkę podniosłeś, widzisz jak dobrze? Super. Pięknie, Pawełku. O to chodzi właśnie, to jest równoległe skręcanie. Bardzo ładnie. Jeszcze raz, Pawciu. Pięknie, o to chodzi, to jest idealne skręcanie. Super, Pawełku. Dobra, i teraz już jedziemy jak chcemy. Jak lubicie. Piotrek, zwolnij. Jak lubimy. I teraz jak chcecie jechać, już jak chcecie. Pawełku, nartki równolegle. Stasiu, jak jeździsz do, do dołu. Lecimy. Dawaj, Stasiu, szybciej, dawaj szybciej. Pięknie, Pawełku.
Dajesz, Stasiu, dajesz! Super! Lecisz prosto ładnie. Super! Ale osadzili mnie. Siurlaki. Stasiu, tutaj, tutaj! Się opali.